Reklama.
Halo, biuro obsługi.
Proszę pana, zmieniacie ceny jak wiatr zawieje. No czemu w różnych sklepach tej samej sieci są różne ceny tych samych produktów?
Kupiliśmy 15 przykładowych produktów w 10 Lidlach i 10 Biedronkach. W Biedronkach na wschodzie i zachodzie Polski zapłaciliśmy inne kwoty. Różnica wyniosła nawet 14 zł. A w każdym Lidlu ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły, adresy sklepów i listę produktów wraz z wartościami koszyków znajdziesz na lidl.pl/koszyk.
Galeria Gala, gdzie budujesz, remontujesz i urządzasz.
Szukasz kabiny prysznicowej do swojej łazienki? Znajdziesz ją w salonie Glazura Królewska Lublin dzięki marce Radaway. Kabiny w dziesiątkach wzorów i wielu kolorach. Dopasujemy rozwiązanie do każdej aranżacji dzięki kabinom tworzonym na miarę. Największa ekspozycja kabin Radaway w Lublinie.
Galeria Gala.
Wybierz to, co polskie i lokalne.
Na Fabrycznej 2.
Marian, widziałam taki fajny...
Nie, nie kupimy, Barbara.
Ale jak to nie?
No nie, nie kupimy. Koniec tego kupowania.
Ale Marian, ale...
Prima Aprilis! <laughs> Kupimy i to taniej w Media Expert.
Na przecenach na święta!
No a jak?
Przeceny na święta w Media Expert. Smartfony, laptopy, telewizory, odkurzacze, ekspresy do kawy, pralki i suszarki, lodówki i zmywarki w super niskich cenach.
Bo w Media Expert taniej masz.
Ukrywanie informacji sprzyja korupcji i marnotrawstwu publicznych pieniędzy. Nie pozwól na to. Patrz na ręce politykom razem z nami. Przekaż 1,5% podatku Fundacji Wolności. KRS 40 42 87 43. Dowiemy się, jak jest. To tylko 1,5% Twojego podatku, a może dać 100% kontroli obywatelskiej. Więcej informacji o naszych działaniach znajdziesz na www.fundacjawolnosci.org.
Reklama.
Tu Radio Złote Przeboje we wtorek. Jest 1 kwietnia, na naszej antenie pora na wiadomości.
Wzmożone kontrole na granicach w związku z pryszczycą. Resort Sprawiedliwości tłumaczy się ze zwolnienia Ryszarda Cyby. Powiemy też o najważniejszym meczu w historii. W historii Puszczy Niepołomice. Paulina Nawrocka, zapraszam. Polska podejmie działania w związku z rosnącym problemem pryszczycy.